Moi drodzy, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale, a jestem Donia i dzisiaj zapraszam Was na kolejny filmik. Będzie to filmik weekendowy, spędzicie ze mną weekend. I tak, zapraszam Was do oglądania. Siemaneczko, moi drodzy, patrzcie teraz na mnie z perspektywy klientki, dlatego że zaraz mam tak ową i muszę sobie tutaj popodłączać różne rzeczy, lampki i tak dalej. I tak, mam tutaj jeszcze resztkę kawy ze śniadania i będziemy mieli przedłużanie dzisiaj. Później natomiast będę musiała się ogarnąć i mamy imprezkę rodzinną, ponieważ moja chrześnica Martina ma urodziny, a więc no tak, będziemy się szykować na imprezkę. Jest dzisiaj sobota, wczoraj był piątek i miałam wykłady, miałam też wyjściówkę, musiałam ją zaliczyć, zaliczyłam, wszystko się udało i jest pięknie. Teraz muszę zrobić tylko to przedłużenie i będę mogła się ogarniać na imprezkę. Jeżeli chodzi o jutro, to nie wiem, co będę robić jutro, nie wiem, co będę robić w ogóle w niedzielę. Może wyjdziemy sobie na jakieś fajne jedzonko albo coś takiego. I tak, ja sobie tutaj poogarniam, przygotuję sobie frezy i wszystko inne. Muszę sobie tutaj jeszcze opróżnić to. I tak, zaczynamy vloga. Siemaneczko, moi drodzy, właśnie skończyłam klientkę, impreza miała być na 17, ale jest na 16, więc my jesteśmy pół godziny spóźnieni. Gdybym wiedziała, to inaczej bym sobie umówiła panią. W każdym razie robiłyśmy przedłużanie, to jest przedłużanie, kwadrat i do dwójeczki, więc króciutkie paznokcie i frencha, więc bardzo fajna, jedna z moich ulubionych stylizacji, bo taka prosta. No i teraz szykuję się na imprezkę. Muszę sobie jeszcze podpiąć włosy tak wyżej, żeby mi się zdążyły ułożyć same, bo jak na razie to widzicie, co to jest. I dokończę makijaż i będę się do Was odzywać.
Zna na tym.
Daj się napiję trochę tego.
Wiedziałam, że jak dam jej do jedzenia, to zaraz uderzy do jedzenia.
<laughs> Trzymaj ją, żeby ci nie spadła, Igor.
Trzymaj ją.
Bo jak w stół uderzy, to... 100 lat niech żyje, żyje nam. 100 lat żyje nam. Martina!
Pamiętasz, do szkoły chodziło, to było Unia Europejska to było tam tylko 5 krajów tylko było. Ja pamiętam. Pierwszy taki. A jeszcze Polski nie byli w ogóle.
On leci na starsze, nie?
Bratku.
O bratku.
Nagrywanie?
Mężczyzna czy kobieta? Kobieta. Łączył was seks i on jest trochę starszy. Wieku nie mierzymy. Oczywiście, ale znam wielu w relacji.
No to jest nie?
Często mężczyzna przychodzi do pracy, do domu, do służby. Ciągle.
Jesteś gotowy?
Cześć moi drodzy, przychodzę do Was już z pożegnaniem, bo jest to koniec tego materiału, tego filmiku, a więc mam nadzieję, że podobał Wam się i zapraszam Was do oglądania kolejnych materiałów ciekawych na moim kanale. Tak samo zapraszam Was do subskrybowania, lajkowania, komentowania. Mojego Instagrama i TikToka macie w opisie, a ja się z Wami żegnam.